Ja lubię Sat Nam Klub za elastyczność. A wy?
Ja za systematyczność.
Ja za ogrom wiedzy.
Ja, Ja lubię rano wstać i ćwiczyć w piżamie.
Ja za różnorodność. Za energię Agnieszki, naszej prowadzącej.
Ja lubię w Sat Nam Klubie to, że u siebie w mieście nie mam dostępu do jogi kundalini, a dzięki Sat Nam Klubowi mogę w każdej chwili uczestniczyć w praktyce, jaką tylko sobie wymarzę.
Tak, że stwarza możliwości praktyki online.
Ale też są inne rodzaje jogi, jest joga yin, jakie jeszcze mamy?
Joga twarzy.
Tak, joga twarzy.
Ja lubię za różnorodność biblioteki.
I możesz znaleźć
A ja systematyczność i cudowna energia grupy.
Ja za to, że o szóstej trzydzieści śpię, o dziewiętnastej nie mam mnie w domu, a i tak mogę zrobić praktykę.
Jest bardzo dużo inspiracji, nie tylko takich typowo jogowych. Można się <clears throat> przeprowadzić detoks wątroby, można sobie przeprowadzić zieloną dietę, dużo fajnych takich pomysłów na wiele innych rzeczy.
Tak, wszystkie tematy, które są akurat na topie, najczęściej są omawiane we wtorki. Mamy fajne spotkania z gośćmi, webinary, podcasty, także jesteśmy na bieżąco i cały czas się rozwijamy.
Fantastyczna platforma, która naprawdę jest tak uporządkowana, jest tak y, wiele kategorii, nie trzeba się męczyć, żeby coś znaleźć, wszystko jest podane na tacy, rewelacja.
Przyjaźnie i przejrzyście.
Zapraszamy, dołącz do nas!
Tak!